Dzisiaj pogadamy o Kadyrowie Don, Ramzan Don Kadyrow Don, o tym samym człowieku. Zaczynamy.
Ramzan Kadyrow nadal choruje na swoją nieuleczalną chorobę i tym razem jest tak źle, że Putin wybrał już nowego następcę i jest gotowy pożegnać się z Kadyrowem. Ale przejdziemy przez to wszystko w kolejności. Jak pamiętacie, kilka miesięcy temu Kadyrow był bardzo chory i udał się do Moskwy na kilkamiesięczne leczenie. Chociaż powiedział wszystkim wtedy, że nie jest chory i pojechał do Moskwy, aby odwiedzić swojego wuja, ponieważ jego wujek też był chory i umierał. Ale z jakiegoś powodu na filmie, który został nakręcony po szpitalu, wujek wygląda tak, jakby nie był chory, a Kadyrow wręcz przeciwnie, wygląda bardzo źle. Po tym incydencie kilka miesięcy później Ramzan Kadyrow ponownie przestał pojawić się na wszystkich najważniejszych spotkaniach w Rosji, a ponadto przestał pojawić się na wszystkich ważnych spotkaniach w swojej republice. Wszyscy zaczęli ponownie martwić się o zdrowie Ramzana Kadyrowa, Don. Faktem jest, że w tym momencie ponownie leżał w najważniejszym szpitalu w Moskwie, gdzie leczeni są wszyscy przywódcy kraju. Ale, aby nie pokazywać tego całemu światu, Putin udawał, że Ramzan Kadyrow przyjechał do Moskwy na jego polecenie. Kilkakrotnie odbywało się fejkowe spotkanie, które nie niosły ze sobą żadnego znaczenia ani informacji. Zrobiono to tylko w jednym celu, aby pokazać, że Ramzan Kadyrow przyjechał w ważnych sprawach, a nie do szpitala. Co więcej, Ramzan Kadyrow pominął wszystkie ważne spotkania w Moskwie i nie pojawił się na nich. Dlaczego Putin chce, aby wszyscy myśleli, że Kadyrow nie jest chory? Faktem jest, że Republika Czeczenia jest najbardziej problematycznym miejscem w Rosji. To beczka prochu, można w taki sposób powiedzieć, która może wybuchnąć w każdej chwili. Czeczeni są najbardziej problematycznymi ludźmi dla Putina, ponieważ jeśli Czeczeni poczują władzę lub jeśli poczują, że w republice nie ma lidera, wszystko może się tam zacząć dziać, nawet zamach stanu. Dlatego bardzo ważne jest, aby Putin zawsze kontrolował tę republikę, ponieważ nie potrzebuje drugiego frontu wojskowego oczywiście. Putin poinstruował również czeczeńskie media, aby stale pokazywały Kadyrowa w telewizji, nawet jeśli Kadyrow nie może się poruszać ani mówić. Dlatego na filmach słychać niewyraźną mowę Ramzana Kadyrowa i dlatego starają się nie pokazywać go w kadrze, tylko przez 2-3 sekundy i to wszystko. I przez te 3 sekundy Kadyrow jest praktycznie nieruchomy w kadrze.
Patrząc na to, jak dziś wygląda Ramzan Kadyrow, wydaje mi się, że zdrowy człowiek wygląda inaczej.
Расходы на сегодняшний день составляют 32 миллиарда за постоянную поддержку наших бойцов, участвующих в СВО, а также ваш личный вклад в формирование, обучение.
Chciałbym również zauważyć, że kiedy opozycja rozpowszechnia plotki o najwyższych przywódcach Rosji, państwo nigdy nie próbowało ich obalić, ale w przypadku Ramzana Kadyrowa jest odwrotnie. Państwo próbuje nam udowodnić, że Ramzan Kadyrow jest zdrowy i pełen wigoru, że nie jest chory i tak dalej, że chodzi na spotkania z przywódcami kraju i przyjmuje od nich prezenty, ale jedyną dziwną rzeczą jest to, że przyjmuje wszystkie prezenty na korytarzu głównego szpitala w Moskwie. Dla wszystkich jest już jasne, że Kadyrowowi pozostało niewiele życia i nawet Putin zdaje sobie z tego sprawę. 18 grudnia na przykład w Moskwie odbył się 21. zjazd partii Putina. Wydarzenie to nie różniło się od poprzednich, z wyjątkiem jednej rzeczy. Po raz pierwszy jednym z głównych mówców na takim wydarzeniu był Czeczen. I nie był to najważniejszy Czeczen w kraju Ramzan Kadyrow. To po prostu był dowódca czeczeńskich sił specjalnych Achmat, generał-major Apti Alaudinow. I to nie jest zwykły Czeczen. To jest Czeczen, który mówi po rosyjsku bardzo dobrze, jak żaden inny Czeczen. Ma krótką brodę, która odróżnia go od innych Czeczenów wysokiej rangi. Mówił bardzo łatwo i spokojnie ze sceny, na której Putin był kilka minut temu. Nie używał kartki papieru, aby odczytać z niej wcześniej przygotowany tekst. Ten Czeczen mówił bardzo inteligentnie i był słuchany przez całą elitę państwową kraju. Co więcej, każdy wysoko postawiony Czeczen, nawet w takim wysokim społeczeństwie, często mówi agresywnie o swoich wrogach, bardzo często wspomina o Allahu i grozi wszystkim śmiercią. Ale ten Apti Alaudinow jest zupełnie innym Czeczenem. Wspomniał o Allahu tylko raz pod koniec swojego przemówienia. We wszystkich innych przypadkach powiedział słowo Bóg, a nie Allah, jak żaden Czeczen przed nim nigdy nie przemawiał na scenie. Wszystko to pokazuje, że ten człowiek jest szkolony, aby poprawnie przemawiać do narodu rosyjskiego, ponieważ na przykład Ramzan Kadyrow nie jest zbyt lubiony w Rosji ze względu na swoje wypowiedzi i zachowanie. Po tym przemówieniu Putin zaczął dalej zapoznawać Rosję z następcą Kadyrowa, a w ostatnich wyborach prezydenckich, które odbyły się w kwietniu 2024 roku, Putin wyznaczył tego Alaudinowa na swojego pełnomocnika. W ten sposób zwykły czeczeński policjant najpierw dostał się do PMC Wagner, następnie szybko awansował na stanowisko szefa czeczeńskich sił specjalnych Achmat, a teraz jest pełnomocnik prezydenta Federacji Rosyjskiej. Tam, gdzie na scenie powinien być Ramzan Kadyrow, teraz jest Apti Alaudinow. Co więcej, Ramzan Kadyrow znów nie jest widoczny ani w telewizji, ani w internecie. To bardzo interesujący rozwój wydarzeń. Sytuacja z zastąpieniem Ramzana Kadyrowa była dość dobrze ukrywana. Dla Putina ważne jest utrzymanie stabilności w Czeczenii i zapobieżenie ewentualnym wstrząsom po odejściu Kadyrowa. Takie zmiany w regionalnym przywództwie mogłyby spowodować niestabilność, co jest niepożądane dla Kremla, zwłaszcza w regionie o tak skomplikowanej historii jak Czeczenia. Wybór Apti Alaudinowa, który posiada umiejętności komunikacji z Rosjanami i nie wykurza agresji, ma zapewne na celu poprawę wizerunku Czeczenii w oczach władz federalnych i całego społeczeństwa.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój Patronite i do widzenia wszystkim.